Why do these people scare me until I feel so lonely? I can't decide if there's a way to get out, a way to get out. Open my mind, ignite the fall. I am prepared to risk it all. Whatever goes around comes back around. But every time I just lose control. I don't know if I find myself, and I'm not myself until I find my way. Going down, down.
Witam wszystkim. Gry A T P. Będziemy zagramy sos. Zapraszamy mojego kanał YouTube Dawidadb. Dzisiaj zagramy w Detroit Become Human. Także zapraszamy do oglądania. Witam wszystkim. Dzisiaj zagramy w Detroit Become Human. I takie fajne gra. Wiele oglądam i samu. Bardzo ciekawe odcinki. Więc kupiłem takie gier i zobaczymy, jak wygląda. Przyszłości. Detroit Become Human. Bardzo ciekawa gra. I ta fajna kobieta.
Dobry wieczór. Bardzo mi miło powitać Cię w Detroit.
Siebie też miło.
Przechodzenie do sekcji opcje.
Napiszemy tak. Y, grafika mam bardzo wysoko. Ultra wiadomo. Język sto procent. Jest polski, małe napisiny.
Parametry zostały zapisane.
Ładny głos. Nowa opowieść. Tak. Lecimy. Data piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego ósmego. Atroni. Pewne nusi się. Kioski.
Niezłe. Ładnie ubiera się garnitur.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Co tu mamy? Czekamy, muszę robić pięcie. Ej! O. Okej. Co tu mamy? Co nie wiem, co to jest. Idziemy. Co się stało?
Jezu, błagam, uratuj moją córeczkę. Nie.
Uratuję ci córkę.
Wysyłacie androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie, nie możecie mi tego zrobić! Czemu, czemu nie wyślecie człowieka?
Wykonuj się używaniu mysz. To nie matka i tata i córka Emma. Okej. No. Rybki. Preni karkowandy. Ozal. Trzeba uratować. Rybki bardzo szczęśliwe. Ale ładne akwarium. O, widać tutaj jest strzelane.
Tracić czas i wysyłać do negocjacji androida. Ten skurwiel tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu. Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie rozkaz.
Spokojnie.
Kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
Eee...
Przeżył ostatnio jakiś emocjonalny wstrząs?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie.
Próbowaliście kodu dezaktywującego?
Kotek dupno.
To pierwsze, co zrobiliśmy. Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
Boże, jakie nerwy. Dobra, moje drodzy. Trzeba bierać jakieś informacje. Co tu mamy? Analizuj. To wygląda jak było pistolet. Aha. Amunicja. Możemy nacisnąć V. Rekrutacja. Zobaczymy, jak wygląda. Aha, zabrał. Co? Aha. Tykny zabrał broń ojca. To wszystko jasne. Co to jest? Pusz na... Nic nie ma ciekawej łazienki. Co to jest? Szukawki? Wszystko nie słyszało szoku. Oj. Zbadań. Dobra, sprawdzimy zbadań. Otwórz.
To jest Daniel, najfajniejszy android na świecie. Przywitaj się, Danielu.
Cześć!
Jesteś najlepszy, zawsze będziemy przyjaciółmi.
Ma na mnie dalej. Wszystko jasne. Dobra, jeszcze szukamy jakiejś informacji.
Do wszystkich, zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Alasuj. Nie żyje. Joch, to jego ojciec. Ała. Rana pokształtowała posik. Śmiertelny uraz brzucha. O kurcze.
Rana pokrzała puścić. Krapienie się kurde sześć plusa. Odmawa opusznowa. Rana poksała. Krapienie strony sześć plusa. Rekturacja. Tutaj leżał. Aha, to on dalej strzelał. On się zatrzymał. A, tabletu. Wszystko jasne.
Twoje zamówienie na Androida A P siedemset zostało zarejestrowane.
Odblokuj.
CyberLife dziękuję za zakup.
Aha. No bo kupił e, Zeperwi Atroni, żeby nowy.
Osłaniać mnie, zabieram rannego. Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Policja był pierwszy. O kurczę. Ała. Prosto strzelał serca. Dobra, sprawdźmy to. Policja leżał. Miał pistolet. Sałąki był całkiem ślaniczny. Policjant poszedł tek gwinta. Aha. Aha, policja był pierwszy i szybki biegał. I zaszył. To tam jest pistolet. To wszystko jasne.
Wszystko okej?
No weź pistolet.
No i co się tak gapisz? Idź sobie stąd!
Weź. Bierzemy.
Wyłaź wysienie.
Już ponad godzina minęła od uprowadzenia kilkuletniej dziewczynki na dach jednego z budynków w centrum Detroit. Wciąż nie znamy wszystkich szczegółów zajścia. Jednak nieoficjalnie mówi się, że sprawcą jest android.
Wyłaź.
Gliniarz jeszcze żyje. Widziałem, jak rusza nogą.
Push.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć i tyle.
Dobra, mam gościa na muszce.
Dobra. Jestem gotowy. Analizuj. Jeszcze krew muszę zobaczyć. Fuj. Model rany. Aha, bo to jest... Spadaj. Buty silnięte. Zakładankę może być rany. Dobrze. Idź na zewnątrz. Moje drodze. Muszę to walczyć do końca, żeby uratować wszystko.
Odsuń się! Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
Ale helikopter hałas.
Nie zrobię ci krzywdy! Chcę porozmawiać i znaleźć jakieś wyjście!
Co? Nie chcę rozmawiać! Na to już za późno, słyszysz? Za późno! Masz broń?
Tak?
Tak.
Mam pistolet!
Rzuć go! Bez gwałtownych ruchów, bo strzelę!
Proszę? Odłożyłem! To sytuacja bez wyjścia!
Eee.
Twoje wykroczenia są zbyt poważne, teraz liczy się tylko, czy odbierzesz kolejne niewinne życie.
Nic tu nie wskórasz! Teraz ja rozdaję karty! Jeśli zginę, ona też umrze! Zrozumiałeś?
Nie.
Patrz, co zrobiłeś! Miałeś służyć ludziom, a nie ich mordować!
Kim niby miałem być? Niewolnikiem? Zabawką? Chciałem, żeby się o mnie troszczyli. Chciałem się liczyć. Chciałem być kimś, nie czymś.
Wykrwawia się! Jeśli nie przewieziemy go do szpitala, umrze tutaj!
Wszyscy ludzie kiedyś umrą. Jaka to różnica, czy pożyję dłużej?
Założę mu opaskę uciskową.
Trzeba uratować.
Dotknij go, cię zabiję!
Okej.
Trzeba uratować. Eee...
Słuchaj. Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie, to nie była moja wina. Nie chciałem tego. Kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń. Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
O, skończył.
Proszę, zrobiłem jak chciałeś. Musisz mi zaufać, Danielu.
Zomaj.
Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze.
Wszyscy mają stąd zniknąć! A ja chcę samochód. Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
Eee...
To nie wchodzi w grę. Jesteś maszyną, musisz być posłuszny, więc odłóż broń i wypuść dziewczynkę.
Aj, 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 aj.
Całe życie tylko słuchałem poleceń. Teraz moja kolej, by decydować.
Trzeba uratować. Aj, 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 aj. Misja wykonywania.
Oto chyba rozradów. Może tu zobacz dokonane przez siebie wybory. Jest nieokrytny wydać oraz oblokowanym osobie. Każdy punkt wroty daje się punkty, które możesz wydać w sekcji dodatki z wylektu na charakter gry sesji punktu wrotu i zakres nie będzie się zaliczał do ukończenia schematu. Trzeba pomyśleć. Dobra opowieść. Tu wygląda w porządku. Aha. Dobra. Dobrze. Takie razem chyba to wszystko. Takie razem łapy w górę prosimy, napiszmy komentarz oraz subskrypcję. Wkrótce widzimy nowe odcinki. Cześć. Jeśli mi łapy w górę oraz subskrypcję.